Moje ukochane dziecko, chcę, abyś wiedział, że jestem tu, obok ciebie, w każdym momencie twojego życia. Przychodzę do ciebie dziś, aby przekazać przesłanie nadziei i uwolnienia od lęku, który cię trawi. Pragnę, abyś zrozumiał, że nie musisz dłużej żyć w niewoli strachu, ponieważ jestem Bogiem pełnym mocy i miłosierdzia, gotowym uwolnić cię z tego więzienia. Lęk to potężna siła, która potrafi paraliżować twoje myśli, ograniczać twoje działania i pozbawiać cię radości życia. Ale dziś, kiedy czytasz te słowa, chcę, abyś wiedział, że mam dla ciebie wyjątkowy plan uwolnienia. Pamiętaj, że nie jesteś sam. W moim niezmiennym wsparciu znajdziesz siłę i odwagę, by przejść przez to. Przede wszystkim ufaj mi. Zaufaj mi całkowicie, gdyż wiem, co jest najlepsze dla ciebie. Otwórz swoje serce na moją obecność, na moją miłość, która jest mocniejsza od jakiejkolwiek siły lęku. Kiedy skupisz swoje myśli na mnie i zatracisz się w mojej obecności, zobaczysz, jak lęk ustępuje. Niech moja miłość i wsparcie zastąpią twoje obawy. Zrozum, że lęk często wynika z niepewności, z obaw przed tym, co może się wydarzyć w przyszłości. Ale przypominam ci, że jestem Panem czasu, a przyszłość leży w moich rękach. Nie musisz zastanawiać się nad tym, co przyniesie jutro, bo ja jestem już tam. Moja obecność obejmuje każdy aspekt twojego życia, zarówno teraz, jak i w przyszłości. Oddaj mi swoje obawy i pozwól mi działać. Pamiętaj, że lęk nie jest twoim przeznaczeniem. Stworzyłem cię z miłości, abyś mógł cieszyć się życiem, pełnią i radością. Nie pozwól, aby lęk odbierał ci tę radość. Zamiast tego, przyjmij moją obietnicę, że jestem z tobą zawsze. Bez względu na to, co cię niepokoi, pamiętaj, że jestem twoim niezawodnym przewodnikiem, który nigdy cię nie opuści. Wyrwij się z więzów lęku poprzez modlitwę. Porozmawiaj ze mną, wyraź swoje obawy i troski. Powierz mi swoje najskrytsze lęki, a ja obdarzę cię pokojem, który przekracza wszelkie zrozumienie. Znajdź czas na ciszę i medytację, by usłyszeć mój cichy szept w swoim sercu. Tam, w spokoju, poczujesz moją obecność i otrzymasz odwagę do przekraczania granic lęku. Niech twoja wiara wzrasta każdego dnia. Głębsze zaufanie we mnie oznacza większe uwolnienie od lęku. Szukaj mnie w moim słowie, w słowie, które zostało przekazane ci w Piśmie Świętym. Tam znajdziesz mądrość, pocieszenie i siłę, aby stawić czoła swoim obawom. Pamiętaj, że jesteś moim drogocennym dzieckiem i nie ma niczego, czego nie mógłbym uczynić dla ciebie. Dlatego proszę, oddaj mi swoje obawy, a ja je przemienię w pewność i wiarę. Przeznaczam dla ciebie życie pełne nadziei, wolne od niewoli lęku. Wystarczy, że uwierzysz.
Bądź dziś odważny, moje dziecko. Zaufaj mi i pozwól mi uwolnić cię od lęku. Pamiętaj, że jestem z tobą zawsze, kroczę u boku, prowadząc cię przez wszelkie trudności. Niech twoje serce wypełni pokój, a twoje życie będzie odzwierciedleniem mojej miłości i mocy. W każdym aspekcie twojego życia chcę, abyś wiedział, że istnieje nadzieja. Nawet w najciemniejszych chwilach, kiedy lęk przytłacza cię najbardziej, jestem blisko. Przynoś mi swoje obawy i pozwól, abym je rozwiał. Moja obecność przynosi światło, które rozprasza cienie strachu. Kiedy obawiasz się przyszłości, przypomnij sobie, że jestem Bogiem Wszechwiedzącym. Znam Twoje drogi, znam Twój los. Zaufaj mi, gdyż mam dla Ciebie plan pełen nadziei i dobra. Wiedz, że niezależnie od tego, co się wydarzy, będę z Tobą, trzymając Cię za rękę, przewodząc Cię przez każde wyzwanie. Nie pozwól, aby lęk ograniczał Twoje możliwości. Wiem, że czasami czujesz się sparaliżowany przez swoje obawy, ale przypomnij sobie, że w mojej mocy jest uwolnienie Cię. Moc, która wzmaga się, gdy się do mnie zwracasz w modlitwie. Proś mnie o siłę, o odwagę i o spokój, a ja je obdarzę. Kiedy napotkasz trudności, nie trać nadziei. Twoje życie nie jest skazane na lęk. Zostałeś stworzony do większego celu, do wolności, która jest możliwa tylko przez zaufanie mi. Wybierz ufność nad strachem. Pozwól, abym przemienił Twój lęk w wiarę, a Twoje życie stanie się przesiąknięte moją miłością i pokojem. Pamiętaj, że nie musisz samotnie walczyć z lękiem. Stworzyłem dla Ciebie społeczność, rodzinę wierzących, którzy mogą Cię wspierać i modlić się za Ciebie. Wspólnota jest darem, który przynosi wsparcie i pocieszenie. Nie bój się sięgać po pomoc, gdy lęk przytłacza Cię zbyt mocno. W mojej obecności znajdziesz bezpieczeństwo. W moim słowie znajdziesz moc. W mojej miłości znajdziesz uwolnienie od lęku. Pamiętaj, że jesteś drogocenny dla mnie i chcę, abyś żył pełnią życia, jaką dla ciebie zaplanowałem. Uwolnij się od więzów lęku, moje ukochane dziecko. Otwórz swoje serce na moje światło i pozwól mi objąć cię swoją miłością. W moim objęciu znajdziesz spokój, w moim prowadzeniu znajdziesz bezpieczeństwo. Niech twoje życie stanie się świadectwem mojej mocy, która działa w tobie. Bądź odważny, kochaj i zaufaj. Ja jestem z tobą na zawsze. Z miłością niezmąconą. Twój wieczny Ojciec.